Spinning Vectron Travel. Spinning ma 260 cm długości. Został skonstruowany na czteroczęściowym blanku, którego długość transportowa to 70 cm. Wędkę spakujesz do walizki i zabierzesz ją ze sobą w podróż samolotem bądź pociągiem. Wędka jest skonstruowana na blanku o szybkiej akcji i szczytowym ugięciu oraz progresywnej pracy pod obciążeniem. Ciężar wyrzutu od 8 do 28 gramów. Uniwersalny ciężar wyrzutu został dobrany, aby umożliwić posługiwanie się szeroką gamą przynęt. Wędka jest uzbrojona w przelotki Fuji Sig, bardzo wygodny uchwyt kołowrotka. Rękojeść jest wykonana z pianki i zakończenie z korkogumy. Dolnik został wzmocniony taśmą węglową Cross Carbon.